Dostałem niestety informację, że kanały commentary są ostatnio zastraszane. Wiecie, większość twórców prowadzi działalność gospodarczą, więc w CEIDG, w bazie przedsiębiorców są ich adresy. I koledzy pewnej influencerki wysyłają te adresy do tych kanałów commentary, że o, zobacz, mamy adres twój, nie? Ty kurde taki i taki. I wyzwiska jakieś. I do czego to ma doprowadzić, że te kanały commentary... Czy to doprowadzi, że te kanały nagle powiedzą, dobra, to nie nagrywam? Nie, no to nagrają tym bardziej, skoro jest już taka akcja. Nawet ja nabrałem teraz ochoty, żeby nagrać materiał. To tylko doprowadzi do eskalacji. I jeszcze wysyłać takie straszenie z oficjalnego konta na Instagramie? Bardzo dziwny ruch. To też ja bym chciał wiedzieć, czy ja też mam się bać, bo ja nie dostałem jeszcze żadnego ostrzeżenia, więc nie wiem, czy mam już na Utamowicie jeździć, czy Energy Ringa założyć. Nie wiadomo, czy mogę bez.